Potrzebują leczenia. A wy? A wy mówicie, że teraz dla was najważniejsza jest refundacja antykoncepcji. No i oczywiście aborcja jest najważniejsza cały czas. Żaden lekarz, panie marszałku, jeszcze do mnie nie zadzwonił. Doktor Kosiniak-Kamysz mówił, że zwrócicie za wizyty prywatne. No to się pytam, gdzie są te zwroty, gdzie jest ta empatia, gdzie jest ta odpowiedzialność?
Dziękuję bardzo, pani poseł.
Za ten, ostatnie zdanie, panie marszałku, za ten chaos, za te dramaty pacjentów, za bezduszność i ustawione K P O.
Bo rozumiem, że pani wnosi o nieodraczanie posiedzenia.
Droga koalicja trzynastego grudnia, będziecie rozliczeni.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Dziękuję, pani poseł. Panie pośle, to ja mam dla pana taką informację, że po pierwsze telewizja kłamie czasami, to ja już też, to, to naprawdę trzeba uważać. A druga, że niech pan tak nie wierzy we wszystko, co tam mówią.
Bo tu nie ma co robić przerwy, trzeba wytłumaczyć panu premierowi, dlaczego umowa z Mercosur jest zła, panie premierze. Pana minister rolnictwa, niech pan nie macha ręką, bo pan macha ręką na polskich rolników. Mateusz Morawiecki w dwa tysiące dziewiętnastym roku rozumiał, dlaczego umowa z Mercosur jest zła i stworzył koalicję blokującą. A pan, panie Tusk, nie wie, co się dzieje w gospodarce. Mówi pan, dlaczego w Argentynie jest tańsza wołowina? Niech pana minister rolnictwa, niech P S L panu wytłumaczy, zamiast zajmować się związkami nieformalnymi, niech się zajmą rolnikami i niech panu wytłumaczą, o co tu chodzi. Panie Tusk, panie Kosiniak-Kamysz, panie Krajewski, przyjdźcie tutaj, wytłumaczcie z tego polskim rolnikom.
Panie Marszałku, Panie Premierze, Wysoka Izbo. Polska wieś jest w najgorszym stanie od dekad. Pogłowie trzody chlewnej w ubiegłym roku było niższe niż w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, czyli mniejsze niż pięć lat po wojnie. Ceny pszenicy spadły do poziomu najniższego od trzydziestu lat, co kilka dni temu potwierdził minister Kalinowski z P S L-u notabene. Setki ton warzyw gnije na polach, a w sklepach ceny są dziesięciokrotnie wyższe niż są oferowane rolnikom. Projekty ustaw przygotowane przez Republikanów i Prawo i Sprawiedliwość, które ustabilizowałyby rynek i zapew-, zapewniły rolnikom racjonalne ceny, od miesięcy są blokowane w Komisji Rolnictwa. Ale co tu się dziwić, skoro premier Tusk nie widzi żadnego zagrożenia, jeżeli chodzi o umowę z Mercosur. Chociaż przed wyborami obiecał, że tej umowy nie będzie. Składam wniosek formalny o przerwę i informację rządu w sprawie zapaści w polskim rolnictwie.
Wniosek przeciwny ma pan poseł, dziękuję panie pośle, Paweł Jabłoński, PiS. Proszę bardzo.
Dziękuję, panie marszałku, Wysoki Sejmie. Wniosek przeciwny, bo tu nie ma co robić przerwy. Trzeba wytłumaczyć panu premierowi, dlaczego umowa z Mercosur jest zła, panie premierze. Pana minister rolnictwa, niech pan nie macha ręką, bo pan macha ręką na polskich rolników. Mateusz Morawiecki w dwa tysiące dziewiętnastym roku rozumiał, dlaczego umowa z Mercosur jest zła i stworzył koalicję blokującą. A pan, panie Tusk, Nie wie, co się dzieje w gospodarce. Mówi pan, dlaczego w Argentynie jest tańsza wołowina? Niech pana minister rolnictwa, niech P S L panu wytłumaczy, zamiast zajmować się związkami nieformalnymi, niech się zajmą rolnikami i niech panu wytłumaczą, o co tu chodzi. Ja się miesiąc temu zwróciłem z interpelacją z bardzo prostym pytaniem. Jakie konkretnie działania podjął rząd, żeby zbudować koalicję blokującą umowę z Mercosur? Miesiąc temu. Od miesiąca mi nie odpowiadają. Wiecie dlaczego? Bo nic w tej sprawie nie zrobili. Bo Tusk udaje, że nie rozumie, a tak naprawdę działa w interesie państwa, któremu na tym zależy, w interesie niemieckiego przemysłu motoryzacyjnego. Panie Tusk, panie Kosiniak-Kamysz, panie Krajewski, przyjdźcie tutaj, wytłumaczcie z tego polskim rolnikom.
Dziękujemy bardzo, panie Jabłoński. A teraz pan poseł Maciej Konieczny, koło Razem. Bardzo proszę. A nie, przecież musimy przegłosować. Przecież była taka żywiołowa debata na temat tego, czy robić przerwę, czy nie. Poddaję wniosek o przerwę pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za zarządzeniem przerwy w obradach, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu czterdziestu dwóch posłów, za dwieście, przeciw dwieście trzydzieści sześć, sześciu wstrzymało się od głosu. Sejm wniosek odrzucił. Pan poseł Maciej Konieczny, koło Razem, proszę bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, my znowu, znowu o kilometrówkach, ale panie marszałku, spokojnie chcemy zaoferować jeden prosty trik, trik dla pana marszałka, żebyśmy w końcu przestali o tym gadać. Tą sprawę można łatwo uregulować. Wczoraj w debacie w programie Zero wszyscy przedstawiciele wszystkich obecnych klubów i kół poselskich zgodzili się co do tego, że te regulacje odnośnie kilometrówek są niewystarczające. Już nawet poseł Ćwik przyznał, że wypisywanie w ciemno dowolnej ilości kilometrów to nie jest standard, którego powinniśmy oczekiwać od polskiego Sejmu. Ogromna większość Polaków patrzy na to z niedowierzaniem i nie rozumie, dlaczego tak prostej sprawy nie da, nie da się załatwić. Dlatego, panie marszałku, skoro mamy ponadpartyjną zgodę w tej kwestii, skoro przynajmniej w telewizji wszyscy się co do tego zgadzamy, to czas najwyższy w końcu uregulować kwestię kilometrówek, tak żeby e, każdy, i każdy poseł, każda posłanka, posłanka normalnie rozliczali się z tego, gdzie i kiedy jeżdżą, a nie wpisywali w ciemno dowolnej liczby kilometrów po to, żeby pobrać kasę, niezależnie od tego, czy uczciwie pracują, czy nie.
Panie pośle. Panie pośle, to ja mam dla pana taką informację, że po pierwsze telewizja kłamie czasami, to ja już też to, to naprawdę trzeba uważać. A druga, że niech pan tak nie wierzy we wszystko, co tam mówią. Natomiast druga rzecz, o której chcę powiedzieć, usłyszałem ten głos, ba, wpłynęło nawet do mnie pismo posłów w tej sprawie i zapewniam pana, że w najbliższych dniach podejmę w tej sprawie decyzję, zarządzenie marszałka Sejmu w tej sprawie zostanie podjęte. W, bardzo proszę, pan poseł Roman Fritz, Konfederacja Korony Polskiej.
Szanowny Panie Marszałku, Państwo Ministrowie, Wysoka Izbo! Sytuacja międzynarodowa jest niezwykle dynamiczna. Niedawno były pewne spotkania, obrady w Kopenhadze, w Danii i tak de facto nie wiemy, czy nie wiedzielibyśmy się, nie, nie dowiedzielibyśmy się, co się wydarzyło, ale pan premier Viktor Orban, premier Węgier, uchylił rąbka tajemnicy i opowiadał, że na tym zebraniu ważnych głów państw mamy do czynienia z podżeganiem do wojny. I teraz właśnie premier Węgier zaprosił dwóch przywódców globalnych graczy, Stanów Zjednoczonych i Rosji, do Budapesztu na negocjacje w sprawie pokoju na Ukrainie. Wnoszę, panie marszałku, o odroczenie obrad po to, aby pan premier Donald Tusk, obecny tutaj, za co jestem panu premierowi niezwykle wdzięczny, mógł zdać relację, co się tak naprawdę wydarzyło w Kopenhadze i jakie jest stanowisko polskiego rządu w tej sprawie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przepraszam, dziękuję bardzo. Wniosek przeciwny ma posłanka Katarzyna Sójka. Bardzo proszę.
Dziękuję, panie marszałku. Wysoka Izbo. W tym roku w Narodowym Funduszu Zdrowia zabraknie czternaście miliardów złotych, w przyszłym dwadzieścia trzy miliardy złotych. Na Podkarpaciu Narodowy Fundusz Zdrowia nie uregulował pieniędzy szpitalowi. Szpital w Górnie wstrzymuje przyjęcia chorych na gruźlicę, która podlega obowiązkowemu leczeniu. A wy uśmiechacie się na dwa lata i się cieszycie, boście wprowadzili in vitro i wydaje wam się, że całą ochronę zdrowia już naprawiliście. Tymczasem pacjenci, pacjenci stoją w najdłuższych kolejkach. Oni czekają na diagnostykę nowotworów, bo oni tego potrzebują. Potrzebują diagnostyki laboratoryjnej, potrzebują diagnostyki obrazowej, M R-ów, tomografii, potrzebują histopatologii, immunohistochemii, potrzebują leczenia. A wy? A wy mówicie, że teraz dla was najważniejsza jest refundacja antykoncepcji. No i oczywiście aborcja jest najważniejsza cały czas. Żaden lekarz, panie marszałku, jeszcze do mnie nie zadzwonił. Doktor Kosiniak-Kamysz mówił, że zwrócicie za wizyty prywatne. No to się pytam, gdzie są te zwroty, gdzie jest ta empatia, gdzie jest ta odpowiedzialność?
Dziękuję bardzo, pani poseł.
Za ten, ostatnie zdanie, panie marszałku, za ten chaos, za te dramaty pacjentów, za bezduszność i ustawione K P O.
Bo rozumiem, że pani wnosi o nieodraczanie posiedzenia.
Droga koalicja trzynastego grudnia, będziecie rozliczeni.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Dziękuję, pani poseł.